Halo, już jesteśmy.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Słuchajcie,
Idziemy wam nagrać jakieś życzenia świąteczno-paschalne.
szukaliśmy jakiegoś dobrego miejsca. Ja już znalazłem.
Zobaczymy. Proboszcz jak wpadnie na pomysł, to zazwyczaj jest nie najgorzej. A nawet bym powiedział, że całkiem spoko.
Wiecie, mamy takie miejsce, taką kapliczkę w ogrodzie. Niekiedy tutaj jest ciepło, mamy stół, jemy sobie jakieś tam śniadanko nawet.
Nie wiem, czy nas widać,
Jedliśmy w ubiegłym roku 3 razy śniadanko w tym miejscu. No i to jest takie miejsce, gdzie można się schować i trochę pomodlić.
ale akurat nam daje słońce po oczach.
A tutaj mamy Pana Jezusa Frasobliwego.
Widać go?
Takie wspomnienie Zakopanego, wspomnienie gór. Nie wiem, czy wy nas widzicie, bo jest takie słońce, ale chyba tak.
Chyba tak. A może teraz na te życzenia, żebyśmy widzieli coś. Nic nie widać.
Ale tak było dobrze. Także pewnie pomyślicie, że trochę już jesteśmy przemęczeni, ale o, teraz jest dobrze.
Jest dobrze, widać nasze głowy wielkie.
Dostajemy mnóstwo życzeń. Mówicie nam o wielkiej życzliwości. Jeszcze tylu maili, tak wielu SMS-ów, tak wielu słów nie spłynęło na nas. Nie czuliśmy się tak spełnieni w swoim kapłaństwie jak w tym roku. Gdybym usłyszał kiedyś, że coś takiego mnie spotka, nie uwierzyłbym. I właściwie w tych dniach i ksiądz Piotr i ja poczuliśmy tak do końca smak kapłaństwa i tego, że możemy wam służyć. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy wam służyć. Ubolewamy, że nie jesteśmy razem, ale myślę, że ta rozłąka, ona spotęguje więź naszą, najpierw z Panem Bogiem i też jako wspólnotę, więź wspólnotową. No dzieje się w nas bardzo wiele. My tu się nawracamy z księdzem Piotrem i nasza sąsiadka, wnikliwa obserwatorka stwierdziła, że spobożnieliśmy i jakoś tak staliśmy się tacy porządniejsi, za co jesteśmy bardzo wdzięczni tej naszej sąsiadce, wnikliwej obserwatorce.
Opornie idzie, ale staramy się.
Ale teraz już tak poważnie,
No i też dla nas to jest cenne, bo czujemy waszą obecność, kochani. I faktycznie ja też chyba tyle wiadomości, chociażby w Wielki Czwartek, z tym, że jesteście, nigdy nie otrzymałem. Dostajemy co chwilę od jakichś dobrych ludzi jedzenie. Jakbyśmy mieli to wszystko przejeść, to byśmy mieli znowu o 10 kilo więcej, a nie chcemy tego. Ale i słodkie, i mięsa, i paszteciki, tak więc jesteście najlepsi.
owoce
I
i wszystko, co zabija wirusa, i pytania, czy jesteśmy bezpieczni, czy nie potrzebujemy czegoś.
tak. Jest nieźle.
No jest.
Czujemy wsparcie parafian i mamy nadzieję, że wy też czujecie, że jesteśmy z wami. Jutro będziemy przy stole z wami, z każdym z was i z waszymi rodzinami. Nie fizycznie, ale duchowo, mentalnie na pewno będziemy się mocno łączyć. I cieszymy się, że możemy tutaj posługiwać na Podolanach, że mamy tak cudownych ludzi i że nasza misja, która tak właściwie i tak nie jest nasza, bo jesteśmy tylko marnymi sługami, a to wszystko jest Chrystusowe, Ale cieszymy się, że Pan daje nam możliwość tu działać i właśnie z takimi ludźmi. I będziemy się starać jeszcze lepszymi być, jeszcze bardziej otwartymi, kochającymi. Miejmy nadzieję, że ta epidemia szybko minie i będziemy mogli ze spokojem się spotkać tak normalnie, w normalnych klimatach. Już mi ręka cierpnie.
Muszę wam powiedzieć, że gdy odprawiam mszę, to nigdy nie jestem tak mocno z parafią jak teraz. Nawet jak nie ma żadnej transmisji i tylko są 4-5 osób, to i tak odprawiam ją z takim poczuciem, że jestem ze wszystkimi i widzę was w tysiącach. Także to jest niesamowite też doświadczenie. Życzenia chcieliśmy wam złożyć.
Przejdźmy, bo mi już ręka ścierpła.
Nie, to teraz moja ręka.
Teraz proboszcz.
Ja zmieniamy ręce. Tak to w życiu jest. Jeden jest Mojżeszem, drugi Aaronem. Wybierajcie, kto jest kto. Mojżesz miał
Wadę wymowy.
wymowy.
<laughs> A my nie mamy.
<laughs> Nie, a Aaron miał wadę wymowy.
Nie, Mojżesz miał, dlatego Aaron przemawiał.
Aha. <laughs>
I dlatego podobno Aaron jest Aaron. Znaczy, no był Aaron, dobra.
Ale dobrze, dobrze, już mów dobrze, dobrze.
Tak, kochani,
Jest okej. Jesteś, Piotr, jak zawsze, jesteś bardzo widoczny.
proboszcza nie widać, ale <laughs> proboszcza nie widać. No to dobrze. Kochani, Pan nas oczyszcza z tych wszystkich zewnętrznych klimatów, bo może chce, żebyśmy w końcu uwierzyli w Jego zmartwychwstanie i żebyśmy czuli, że On naprawdę pokonał śmierć. I oby tak było w te święta, że Chrystus zmartwychwstanie w naszych sercach, w naszych domach i będziemy Go czuli przez cały kolejny rok i wtedy żadne wirusy nam nie straszne i praca przytłaczająca nie straszna, i rodzina, która denerwuje, nie straszna, i jakiekolwiek wydarzenia losowe nie będą nas przygniatać, bo będziemy mieli zmartwychwstałego po naszej stronie i my będziemy po stronie zmartwychwstałego. Tak więc z mojej strony to, żebyście i żebyśmy wszyscy doświadczyli Pana tak tutaj mocno i w naszych braciach i siostrach.
I nie pozwólcie, by ktokolwiek zabrał nam Pana Jezusa, by ktokolwiek zabrał nam zmartwychwstanie. To nie są święta wiosenne, to są święta Jezusa, to jest Jego zwycięstwo, to jest nasz Chrystus, to jest fundament wszystkiego, całego naszego szczęścia, to jest sens naszego życia. I miejcie też odwagę, dzielcie się Jezusem z innymi, mówcie o tym, ale tak mądrze i przede wszystkim kilka dni temu usłyszałem, że w jakiejś firmie pojawiła się dziewczyna, wszyscy byli zachwyceni, że jest taka dobra i tak potrafi fantastycznie wchodzić w relacje z ludźmi. Okazało się, że działa bardzo mocno w jakiejś parafii. Ludzie, którzy z nią pracują, nie są związani z Kościołem, tak zupełnie lekko. I oni zaczynają odkrywać Kościół przez jej robotę. Ona nie mówi im o Chrystusie, ona po prostu jest dobra. I to jest właśnie takie dzieło ewangelizowania. Zmieniamy rękę.
Już mi doszło.
Więc życzymy wam radości, mocnej wiary, odwagi, zdrowia. Niech się wszystko układa w waszym życiu, w rodzinnym, firmach. Nawet jak macie trochę poplątane ścieżki, wiedzcie, że jak człowiek się trzyma Chrystusa, wychodzi ze wszystkiego. Szczęść Boże.
Amen. Dobrze, że jesteście.
Ostatnio mówiłeś, że fajnie wyszło.
No, teraz muszę.